Cześć i czołem, moi drodzy. Wracam, a razem ze mną temat, który wraca do nas jak bumerang. Co prawda na tym kanale już był, ale poruszam go ponownie, dlatego że pojawia się on na każdym szkoleniu menadżera gastronomii, na każdym szkoleniu dla szefów kuchni. To jest temat, który bardzo mocno wałkujemy na audytach finansowych, dlatego że jest on bardzo często przez nas lekceważony, pomijany. Receptura finansowa w gastronomii powinna nam odpowiadać na pytanie, za ile złotych ja produkuję dane danie. Ile złotych ja zarabiam na danym daniu, po to, żeby kelnerzy wiedzieli, co mają polecać, żebyśmy wiedzieli, co promować, co wykorzystywać w marketingu, które zdjęcia publikować. Po to jest receptura. Ale ta receptura odzwierciedla rzeczywistość, prawdę tylko wtedy, kiedy jest rzetelnie i prawidłowo przygotowana. Kiedy została sporządzona w kuchni, a nie w biurze. Kiedy została sporządzona na najmniejsze umiejętności w zespole, czyli nie wtedy, kiedy gotowała osoba z największym doświadczeniem, tylko kiedy gotowała osoba ta, która generuje nam największą stratę na produkcie. I teraz temat, który pojawia się jak bumerang, to jest temat ubytku produkcyjnego. Ogromna gama produktów ubytki zawiera. Dlaczego? Dlatego, że musimy je oczyścić, zanim wykorzystamy produkt. To są mięsa, to są ryby, to są owoce, to są warzywa, to są grzyby. Gama jest ogromna i niemalże na każdym produkcie ubytek występuje w różnej formie. Ale ten ubytek należy policzyć po to, żeby mieć prawidłową sporządzoną recepturę i wiedzieć tak naprawdę, co nam się opłaca, na czym zarabiamy, ile zarabiamy, czy ten zarobek na tym daniu jest dla nas ok. Moi drodzy, przygotowałam akurat przykład karkówki. To jest karkówka wysokiej klasy, mały ubytek produkcyjny. Jest to rzeczywista próba. Jak Wam wyjdzie taki mały procent, to chapeau bas. I jak liczymy procent, jak liczymy odpad z produktu? Po pierwsze, moi drodzy, ważymy produkt, na którym chcemy sporządzać kalkulację. Ważymy go na samym starcie, żeby się dowiedzieć, jaka jest nasza dana wyjściowa. W tym przypadku karkówka waży 2,30. Odpad po oczyszczeniu, czyli to, co usuwam z karkówki, co nie nadaje się do ponownego przetworzenia, waży 37 deko. Czyli 2,30 to jest moje 100% dania, a to moje 37 deko to jest mój X. Kojarzycie liczenie na krzyż z podstawówki? No to wracamy do niego. Jeżeli nie wiem, ile to jest to moje 37 deko, no to mnożę to razy 100 i dzielę przez łączną ilość produktu. To mówi mi, że 16% z każdej kupowanej karkówki jest odpadem, co oznacza, że o 16% powinnam w recepturze podnieść cenę karkówki. Po co? Żeby uwzględnić ubytek produkcyjny. Jeżeli w recepturze karkówkę powiększę cenę karkówki o te 16%, to ten ubytek, który jest odpadem nie nadającym się do ponownego przetworzenia, uwzględniam. I teraz, moi drodzy, do wszystkich Was, którzy mówią hola, hola, hola Edyta, ale tam jest jeszcze coś takiego jak odciek w trakcie wypieku, smażenia. Tego nie wpisujemy. Dlaczego? Dlatego, że ważysz karkówkę surową, wpisując ją do receptury. Czyli Ty ważysz karkówkę jeszcze z tym odciekiem, z tym płynem, z tym, co z niej wyleci, wypłynie. Więc nie musisz dwa razy tego wpisywać. Wystarczy, że zważysz surową karkówkę po oczyszczeniu i już drugi raz tego ubytku, który masz w trakcie obróbki termicznej, uwzględniać nie musisz. Moi drodzy, jeżeli chodzi o odpady produkcyjne, należy dokonać kilku prób. Mamy odpady produkcyjne na absolutnie wielu, ogromnej gamie produktów. Oczywiście tutaj też <laughs> powinniśmy uwzględnić coś takiego jak szacunek do produktu. Tak naprawdę te odpady będą różne w zależności po pierwsze, kto ten produkt obrabia. Niektórzy obierając ziemniaka, obierają go dosyć, powiedziałabym, cienko, a niektórzy kroją go zawsze w kostkę. I jak duży ten ziemniak nie będzie, zawsze zostanie im na koniec kostka. Druga rzecz to, moi drodzy, jest to, jakim narzędziem Ty obrabiasz dany produkt. Jeżeli masz tępy nóż, no to masz większy odpad. Jeżeli obierasz nożem zamiast obieraczką, to w wielu przypadkach też masz większy odpad. Oczywiście niektórzy nożem posługują się wspaniale, ale obieraczka co do zasady jest ku ograniczeniu kosztów. Moi drodzy, to jest też kwestia tego, sam odpad jest zależny od tego, jaką klasę kupujesz. Jeżeli kupujesz mięso z przerostami, no to automatycznie masz większy odpad. Dlatego nie patrz, co ma Twój kolega u siebie w restauracji. Policz to u siebie, bo to zależy od klasy produktu, od człowieka, od narzędzia. I tu w tym przypadku, nawet jeżeli masz jednego dostawcę, to przecież jeden i drugi produkt nie jest identyczny, dlatego wykonuje się 3-4 próby i wyciąga średnią. Dlaczego wolę tą metodę niż, a jest to możliwe w recepturze, Po prostu wpisać większą gramaturę karkówki? Dlatego, że wiecie, sporządzamy lunche, imprezy okolicznościowe, przygotowujemy różne menu dosyć często. I jeśli za każdym razem miałabym wykonywać próbę i zawyżać w recepturze gramaturę karkówy, to szczerze powiedziawszy byłoby to dla mnie 10 razy więcej roboty niż to. W tym przypadku przyjeżdża karkówka, biorę cenę z faktury, podbijam ją o te 16% i mam gotowca. A Ty masz swoją decyzję i Ty ją sam podejmij, którą drogę wybierasz. Ważne, żeby ubytek był w recepturze i żebyś liczyła, liczył. Cześć!